Witam, witam bardzo serdecznie, jestem ja, Krzysztof Gutran, nagrałem kolejny odcinek z Forsaken AR i nowy update. Nareszcie po 3 tygodniach, czy tam 4, Charlie? Czarnie, czy jak on ma, what the heck? No, Carnie wyszła do gry. Taki AK Lefty, nie wiem, czemu pisze Nef charakter, czy to jest jakieś nowe CPU, czy tylko to jest skin, się zobaczy. I proszę bardzo, mamy nowy sezon, 5000 fastcoinów, co jest grane? Czy to za darmo? Aha. No dobra, 5000 fastcoinów za darmo. Tylko dodam, że przez to, że nie było żadnych update'ów. No muzyka jeszcze nie została zmieniona. Dlaczego muzyki nie ma w sklepie? To było najlepsze, co było. Wow, czarny icon 3D. Lefty icon 3D. Buy it. Why not? I tu mamy nowy mini pack. Jak widzicie. Carnie mini pack. Czemu tak się nazywa dziwnie? Carnie. Carnie. Jak takie czarny, <laughs> albo coś innego tego tematu. Kupuję Plush Street. Proszę bardzo. I zarąbiście. Są nowe te jeszcze ikony. Ikony ikonami. Są jeszcze jakieś nowe, super, hiper, mega. Shamrock Freddy i tak dalej. Zarąbiście. Przynajmniej mam tego Leftiego, co kiedyś był. Ten Lefty, gdzie on jest? A tu jest Lefty, tu jest co kiedyś był, proszę bardzo. Aha, bo no tak, nie wziąłem settingsów. Ja zaraz zmienimy. I to mamy ten czarny i tak samo działa. Tylko poczekajcie, tylko zmienię settings. No i witam z powrotem. Nie wiem, dlaczego mi trochę laguje jako telefon i to wszystko inne. To jest trochę takie dziwne. No ale dobra. Niech będzie. Zmienimy sobie jeszcze na tego Ortona i
Let's get it Sunday in here.
Tak. I jest! Jako inna osoba. Nie jako ten. Działa inaczej? Ciekawe. Pyk. O kurcze. O kurcze, jak to wygląda. Taka budka. Sarnie the Baker Bear. Śmiesznie wygląda. Czemu to jest bardzo dziwny skin, ale no dobra. To jest taki mimik? Takie mimiki, co... No taką ma koszulkę taką mimikową. Dziwną, jak mają te mimiki. Nie mimik ten z ruin, tylko normalne mimiki w prawdziwym życiu. No wygląda dziwnie. Coś mu... Tak jest animacja wyłączania. Tak jest animacja włączania.
No ale do tego Leftiego i od tego. A zobaczmy, czym jest CPU. Trzeba sprawdzić, czy jest CPU. Carnie. I jest, to jest nowe CPU. Tego nie było. Mam tu Leftiego, a tu jest Carnie. Okej, działa inaczej. Działa inaczej. Jak ona działa? Patrzymy dzisiaj. Dzień dobry. During the start his fight, Carnie something behind the high wearing, make sure shock him during the outline her attack you in very non very way. Okay. The opposite effective. One you shock Carnie and the secondary session his fight begin. Carnie will begin head is up charge tactics. Okej, to ona mi robi mi ogień. He acts the selected lefty during late time. Okej, to będzie lefty później. Makes you look away, his eyes are red and stare, his eyes are white. Dobra, to są... Ma czerwone i białe oczy. I robi highware'a, jak zbierzemy części, dwie albo trzy. Okej. Okej, upuszcza części i robi się bardziej zła. Jak zbieram więcej części, robi bardziej zła i atakuje nas. O Jezu. Ona zaprasza swoich Plush Baby, żeby nie atakowały. Musimy szejkować telefonem, żeby je opuścić. Dobra, to jest taka Ballora z częściami plus Lefty. Holy moly, dobra, ciężka postać jakaś. Nareszcie, jakaś dobra mechanika postaci. Więc cóż, zacznijmy. Jak był Afton, to teraz on na... Uff, ale będzie przesrane. Czy będzie nowa muzyka? Sprawdźmy to. Okej. Czemu mi laguje telefon? Jest jakaś nowa muzyka. Ale dobra. Skupiam się, żeby nie umrzeć.
Ma bardzo dziwną mechanikę. Okej. Dobra. Nie założyłem, ma niebieskie oczy. Dobra, to trzeba ją szokować. Ma niebieskie oczy. The First begin. Dobra, ona ma... O Jezu, ona ma te face całe. Nie mam gdzieś ten mój streak, tak już nie bijam levela, więc streak 400 możecie tam rąbać, walić to. Tak tak mam tam topkę, nie wiem, 55. Tak tak już mi się topkę nie chciała, tak tak już zaczynam Petcatchera robić topkę, więc wolę to. Dobra. Ale ona ma szybki. To jest szybki czas reakcji. Jezu. Postać to będzie hit do pokonania. No dobra, to pierwsze. To ona ma fazy, ja walę. No to pierwsza faza ma te niebieskie oczy, kolejna to będą te Plush Baby i Lefty, tak? Nareszcie kto jest fazami. Ale żeby te fazy miały inne muzyki, to będzie idealne. Jak z Kreationem. Dobra, już przestanę. O Boże. Fazy plus wszystko. Jak będzie za głośno gra, to sorry. Nie da się ustawić tutaj, żeby było niegłośno.
What's your name? Can't catch your tongue? No need to answer. Don't matter and I don't care.
Ale ma głos przynajmniej, no to. Okej, to jest te palenie ekranu. A ma parę faz. Jak mówiłem, niebieskie oczy. Dobra. No dawaj, dawaj. Chodź. Ta muzyka mi trochę przypomina z Color Die. For real, naprawdę. Druga faza. Nie, nie mam zero innej muzyki.
In the fire? Dobra, nie za...
Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
Okej. Fire in the hole? Czemu mi laguje gra? What the heck? Czy moje FPS-y srają? Oj, zwolniło mi nagrywanie, ale dobra jestem. To mi pali telefon ten nowy update. What the heck? Fire in the hole. No, co mi się klika? Where is this? Gdzie ona? Tu. On, ona. Nie wiem.
By yourself. How sad.
Nie no, pali mi się telefon. Pa, jakie są lagi, jak się ruszam. No dobra, do przejścia przynajmniej jest ta postać. To ona nie ma Leftiego. Jak będzie trzecia faza, się walnę. Myślę, że Kane robił tą muzykę, nie Tropika. A teraz mnie nie zabił tak szybko. Na niego patrzę. Look at me. Gdzie ty idziesz? Man. Na szczęście trafiłem, jak było. Dobra. O Boże. Czy on się koło mnie nie, nie pojawia się koło mnie. To nie jest jak kreacja. No szkoda trochę. Jest to pierwsza faza, długo przyjmuje czasu.
Hold on! I'm on fire! I'm on fire!
I'm fire! Jezu! Stop!
Nagrywanie się pali. On naprawdę jest na fire. On naprawdę się pali. To ma parę. Highway. Ty, na fire to mój telefon jest teraz. What?
This is gonna be tough for you, ain't it?
What? What? Rzuciła część? Nie słyszałem tej części. Telefon mi się pali przez tą grę. Co jest grane? To jest pierwszy animatronik, którym nie wiem, co się odwala w tej grze. Jaki to ma... What the heck?
Go!
Dalej, dalej są FPS-y, 30 FPS-ów. Czemu iOS ma podwyższone FPS-y? No i... No co ty bejtujesz? Pokaż jak mężczyzna, chodź. Bo jak masz trzecią fazę, to jeszcze się zarąbię bardziej. Dawaj. No ale dłuższy odcinek to będzie z Forsakena. Jako postać. For real. Dobra. Ja mam takie lagi, że nie zauważę tej części. Idź. Idź, Jezu.
Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
<laughs> Coś jeszcze? Chcesz mi dopowiedzieć? Kutasiarzu? Jezu, no nie no, co to jest za postać? Ostatni raz, jak się nie uda, to ja to walę, bo... No nie wiem, no. No telefon mi się pali. No widzicie to? Patrzcie to, co się dzieje. Widzicie? Telefon się pali przez tę postać.
Jest, zapominam. No, fuck you. No to jest inną stronę. Przeszedłem tą postać, ale ta postać mi pali telefon. Już mam gorący telefon i to czuję w ręce. Czuję w ręce, że mam 3D gorący telefon. Co jest grane? Pierdliwa postać. No i gdzie mam wiedzieć, gdzie ona jest? On. Ona. What the fuck? Przecież to bez latarki, to jest easy. To jasne, nagraj to, jak ci nie laguje telefon przy tym. Dam 100 zł. No. No. No i gdzie? Nie wiem, znalazłem tą część przez przypadek. Jakaś inna? Nie no. Chciałem sprawdzić, czy nie słychać.
This can be tough for you, ain't it?
Jak wywalam tą pluszankę, to się pojawia piłka? Kiedy się pojawia piłka? Kiedy się pojawia piłka? Make sure you pick them up before gets angry and attacks you.
Jak Charlie jest w ogniu, dobra, będę tak nazywać, bo Carnie, nie wiem, kurde. Lefty jak w AKV2, kurde, jest w ogniu. Zaczyna wyrzucać piłki na po, no, całym moim, no po karnawale, się nazywa, The Carnival, na karnawale, nie wiem. Make sure you pick them down before Angry Iron attacks you. Nie ma żadnego głosu piłki, kiedy upuszcza i jak ona zrobi highware'a i nie zabiorę piłki, ona mnie zabija. Masło maślane. Ta postać to jest zło. I ja to mówię. Nie, ja myślę, że wam się podobał ten odcinek. Ja nie pokonam tej postaci. Po pierwsze mi laguje, a po drugie nie rozumiem drugiej fazy, ponieważ piłki się zrzucają nie wiem kiedy, czy kiedy ja wrzucam te pluszanki, czy kiedy czy ona zrobi pierwszy swojego highware'a, czy przybiegnie do mnie. Dajcie głos do tych piłek, że nie wiem, coś się upuszcza. Każda postać miała, jak coś upuszczał, był dźwięk taki pszsz. A tu nie ma, tu się domyśl. I ten, Totem Panic miała plush baby, ta, plush baby miał, nie wiem, wszystko miało, jak coś upuszczało się. Ta nie, nie ma, to jest cichy gościu, to jest, nie. No a tu nawet nie ma napisane, że przyzywa tylko 5 przyjaciół plus baby, a to nie ma jak zrzucę. Jak ona... Nie wiem, jak ma drugą fazę, to opuszcza piłki, które są, nie mają głosu, to jest RNG, bo ja tak i tak nie wytrzymam i patrzcie, jak mi się telefon pali. Ja bym wam mógł powiedzieć, ile mam FPS-ów, gdzieś mam 30 FPS-ów przy tym update'cie. A tu nie mam. Tylko jak jestem tutaj. Jak jestem, nie, tutaj też nie mam. Jak jestem w walce, to mam tyle FPS-ów. Nie, to jest dziwne. Myślę, że wam się podobał ten odcinek, ja idę go montować tak wszystko dalej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ja sobie sam pokonam tę postać kiedyś. Trzymajcie się i no i cześć.